Witajcie, pokażę Wam, co czyni Artur Ceroński i jak demony przejmują nad nim kontrolę. Być może nie widzieliście jeszcze czegoś takiego, tak jak demony przejmują kontrolę nad człowiekiem. Mamy tutaj przykład Artura Cerońskiego, tak? Może ogląda mnie jakaś osoba, która nie wierzy w demony. No to w tej chwili zobaczysz, tak, jak to działa. Także od razu mówię, że to może być mocny materiał dla niektórych, no ale takie rzeczy są jakby naturalne w Kościele Mocy. Ja pamiętam, jak kiedyś wysyłałem coś podobnego, jak było widać białka oczu Arturowi Cerońskiemu do jednej z osób, które uczęszczały tam do tego kościoła, tak? I w odpowiedzi dostałem wiadomość wideo, tak, że o, zobacz, ja też tak mogę uczynić, ok? I ona też tak pokazała białka oczu. No ale to nie o to chodzi, bo tutaj Artur robi to mimowolnie, tak? Demony przejmują nad nim kontrolę. Ja też powiedzmy mogę, nie wiem, dla żartów pójść powiedzmy do owiec, tak? Porobić me i tak dalej, nie? Ale to, czy ja to robię dla żartów, to jest różnica między tym, tak? A między tym, jeżeli człowiek by to robił mimowolnie, ok? I zobaczycie, jak Artur mimowolnie czyni pewne rzeczy tutaj. To jest z filmiku, który zupełnie niedawno został dodany, tak? Włączmy go sobie. Patrzcie na Artura, tak? Patrzcie na jego oczy. Może wyłączę to, jak on się modli na językach, tak? Żeby nie było tego słychać, ale zobaczcie na Artura. Ciągle na niego patrzy. O, widzicie teraz? Białko oczu mu widać, tak? Demony przejmują nad nim kontrolę. Pokazuje znak iluminatów, tak?
A ludzie patrzą i nie widzą, tak? Dla nich to jest działanie Ducha Świętego. I jeżeli ty to krytykujesz, to jesteś religijny. A tu jasno widać, że Artur jest pod wpływem demonicznych sił, tak? Widzicie to? Znowu ten znak iluminatów pokazywał, tak? On to robi mimowolnie wszystko, ok? Znowu. Znowu znak iluminatów, ok? O, znowu te białka oczu mu widać, ok? To jest od diabła wszystko, to nie jest z Ducha Świętego. On jest pod wpływem demonicznych sił. Okej. Wybaczcie, bo
Chwilę mówiłem z wyłączonym mikrofonem, tak, mogłem go włączyć, bo i tak nie włączałem muzyki, jak ich puszczałem. Ale nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć, tak, jak ktoś tego nie widzi. Czy nadal niektórzy uważają, że to pochodzi od Ducha Świętego? Mi to wysłała taka siostra, która martwi się, ponieważ niektórzy ludzie z jej zboru odeszli tam, tak? Ludzie szukają różnego rodzaju rozrywek, dlatego idą do kościoła mocy. Tylko pytanie, jaka to jest moc, tak? Ludzie przechodzą na ciemną stronę mocy, tak? <laughs> Tak jak w tym filmie Gwiezdne Wojny, tak? To jest Kościół Mocy, ale to jest ciemna strona mocy, okej? Dobra, to było na tyle. Nie wiem tak naprawdę, co jeszcze do tego dodać, tak? Jak ktoś tego nie widzi, to brak mi słów. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.